Do gry trafił przedmiot za 0 fałdolców dla każdego gracza i co najważniejsze, jest dostępny tylko do dnia dzisiejszego. Do gry dzisiaj trafi darmowy skin dla graczy, niebawem dostaniemy nowy karnet z nagrodami, pojawiły się informacje na temat pewnego eventu oraz jak zawsze mamy ogrom zmian, nowości i wycieków, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za 300 fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no i nie zapomnij podbić tego filmu, przesuwając komentarze na bok na telefonie. Przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia w sklepie TGT Kozaki i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych informacji, bo jak codziennie mamy tego wszystkiego naprawdę bardzo i to bardzo dużo, a dzisiaj wyjątkowo mamy bardzo dużo informacji na temat darmowych nagród, które są dla wszystkich graczy, jak i też niektórych, i to właśnie od tego tematu zaczniemy sobie dzisiejszy odcinek. Pierwsza nagroda, o której musimy sobie porozmawiać, to nagroda, o której co ciekawe informowałem was już w ostatnich dniach na kanale, lecz to właśnie dzisiaj jest ostatnia szansa na jej zdobycie, a chodzi mi tutaj oczywiście o darmowego skina i wczesny dostęp do pewnej mapy. Dokładnie dzisiaj o godzinie 15 w Fortnite startuje ostatni turniej na trybie Reaktywacja Duo, który potrwa 2,5 godziny i w tym czasie gracze, którzy zajmą top 25% najlepszych graczy w turnieju, dostaną darmowego skina, tego widocznego na ekranie w tle. Sam turniej jest dość specyficzny, co pewnie wiecie z ostatniego piątku, ponieważ to właśnie w ten ostatni piątek turniej ten odbywał się pierwszy raz na wyspie i różnica jest teraz taka, że żeby zdobyć nagrody, tak jak mówiłem, nie musicie mieć określonej liczby punktów, tylko po prostu określony procent topki graczy. Ta zmiana jest naprawdę bardzo dobra i na pewno na korzyść większości graczy, ponieważ oznacza to, że czym więcej osób będzie w niego grało, tym więcej osób, które zdobędą wysokie miejsce, otrzymają darmowego skina, a w tym dodatkowo dostaniecie również dostęp do nowej mapy na reaktywacji. Co najważniejsze, pamiętajcie, że sama mapa nie będzie dla was dostępna od razu, tylko dopiero 9 października po kolejnej wielkiej halloweenowej aktualizacji, więc niestety na nią musicie sobie poczekać, lecz sama skórka w turnieju po jej zdobyciu trafi od razu po turnieju do waszej szafki. Tak jak już też mówiłem wcześniej, pamiętajcie kochani, że dzisiaj turniej ten startuje wcześniej niż ostatnio, ponieważ ostatnio startował on o godzinie 19, a dzisiaj jest już o 15 i zasady tego turnieju są dokładnie takie same jak ostatnio, więc ja sam życzę wam wszystkim powodzenia. Jeżeli ktokolwiek z was nadal nie ma osoby do zagrania tego turnieju, chodzi mi oczywiście o duo partnera, to na moim Discordzie, do którego link macie w opisie, znajdziecie specjalny kanał do szukania graczy, więc polecam sobie na niego wpaść. Kolejny temat, jakiego dzisiaj dla was przygotowałem, ponownie tak jak wcześniej dotyczy pewnej darmowej nagrody, jaka w ostatnich dniach pojawiła się w Fortnite, lecz co najważniejsze, ta darmowa nagroda jest dostępna do dosłownie każdego jednego gracza, a co ciekawe, niektóre osoby dzięki temu mogą odebrać aż dwie nagrody na swoje konto. Ale polecimy sobie z tym wszystkim po kolei. W ostatnich dniach do sklepu z przedmiotami jak zawsze zostały wprowadzone nowe przedmioty kosmetyczne, a w tym została tam wprowadzona pewna emotka, która jest dla was za 0 fałdolców i jest to ta emotka tutaj. Sam przedmiot był kiedyś dostępny dla graczy za darmo i teraz jest dostępny ponownie dla tych, co kiedyś nie odebrali tego przedmiotu i żeby go zdobyć, wystarczy wejść do sklepu z przedmiotami i po prostu kupić ten przedmiot, tak jak inne przedmioty, które są dostępne ogólnie w sklepie.
Item ten będzie na was czekał tam do końca dzisiejszego sklepu, a dokładnie to do godziny 2 w nocy dnia jutrzejszego, więc tak naprawdę macie czas do końca dzisiejszego dnia, aby ją odebrać, lecz co ciekawe, nie wiem, czy wiecie, ale wraz z tym niektórzy gracze mogą odebrać drugi darmowy item przy okazji tego pierwszego. Większość z was zapewne pamięta, że wraz z startem obecnego sezonu czwartego rozdziału 6 do Fortnite'a trafiło specjalne wydarzenie, w którym gracze za zakup jakiegokolwiek przedmiotu w sklepie internetowym w Fortnite dostawali dodatkowy darmowy plecak, ten widoczny teraz na moim ekranie w tle. Jeżeli jeszcze nie odebraliście właśnie tego drugiego darmowego przedmiotu, czyli darmowego plecaka za zakup przedmiotu w sklepie internetowym, to jeżeli postanowicie odebrać teraz ten przedmiot w sklepie internetowym, ten za darmo, bo tam też jest taka opcja, to automatycznie dostaniecie też ten plecak, jeżeli jeszcze go nie macie. Link do sklepu internetowego pozostawiam wam w opisie tego filmu, więc jeżeli nie byliście tam jeszcze, to wpadajcie i każdy z was może sobie tam teraz wejść i po prostu odebrać tą emotkę, a naprawdę warto, tym bardziej, że jest za darmo, a plecak, tak jak już mówiłem wcześniej, jeżeli nie macie, no to dostaniecie dodatkowo. No i pamiętajcie, widzowie, że to nie koniec darmowych nagród, jakie w najbliższym czasie pojawią się dla wszystkich graczy, ponieważ poza tymi wszystkimi obecnymi nagrodami, które ostatnio trafiły do gry, pamiętajcie, że 9 października do gry trafi przeogromna aktualizacja, która wprowadzi tych nagród jeszcze więcej i również będą dla każdego. Kolejny temat, jakiego dzisiaj dla was przygotowałem, jest dość interesujący, ponieważ nie wiem, czy wiecie, widzowie, ale po tej ostatniej wielkiej aktualizacji, która trafiła do gry w czwartek, niektórzy gracze otrzymali za darmo do swojej szafki pewien samochód, który co najciekawsze po kilku godzinach został usunięty i nikt początkowo nie wiedział, o co z tym dokładnie chodzi. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to zaraz po tej ostatniej wielkiej aktualizacji leakerzy poinformowali nas, że do gry trafiło nowe auto Bugatti, te widoczne teraz na moim ekranie w tle, i samochód ten został w pełni przygotowany na wydanie w Fortnite i tak też się stało od razu po tej aktualizacji. Gracze, którzy posiadali ten samochód wcześniej w grze Rocket League i zalogowali się ostatnio po tej nowej aktualizacji do Fortnite'a, automatycznie w swojej szafce znalazły te auto widoczne tutaj i można powiedzieć, że teraz dostali je za darmo za to, że kupili je kiedyś właśnie w tej drugiej grze. No i wszystko spoko, wszystko fajnie, aż przyszedł wieczór tego samego dnia i to właśnie nagle, bez żadnej zapowiedzi tego dnia, twórcy gry usunęli wszystkim graczom, którym wcześniej przydzielili te auto i dali znać na Twitterze, że auto te zostało dodane przez pomyłkę. Sam samochód, co ciekawe, miał zostać wprowadzony do Fortnite już w poprzednim 2024 roku, o czym mówiłem wam na filmach, ale jego wydanie w grze było przekładane prawie 3 razy i jak w końcu miało trafić już do gry i było gotowe, to twórcy stwierdzili, że jednak dodali to auto przypadkowo. Patrząc na to, że sam samochód został wprowadzony już do Fortnite'a właśnie z tej drugiej gierki, można się spodziewać, że autko te w najbliższym czasie rzeczywiście zostanie wprowadzone do Fortnite'a, ale na teraz ciężko jest powiedzieć, kiedy dokładnie pojawi się ono w tamtym miejscu.
Skoro wszystko w tym temacie jest już gotowe, a nawet niektórzy gracze po tej ostatniej aktualizacji mieli to autko na chwilę w swojej szafce w grze, to można się spodziewać, że jest to kwestia następnych aktualizacji, aż w końcu twórcy gry postanowią dodać to auto ogólnie do Fortnite'a, ale nie wiemy, kiedy dokładnie trafi. A i tutaj jeszcze chciałbym dodać dla wszystkich graczy, żebyście byli spokojni, samo autko mimo tego, że teraz zostało wycofane z waszej szafki w grze, jeżeli trafi potem ogólnie już do Fortnite'a i będzie już w 100% w Fortnite, to trafi ponownie za darmo do waszej szafki, ale jeżeli nie macie go w Rockecie, to niestety trzeba będzie go kupić w sklepie. A jak już wspominamy w dzisiejszym filmie cały czas o darmowych nagrodach i zwrotach, to przejdźmy sobie jeszcze teraz do kolejnego tematu, który również dotyczy darmowych nagród dla graczy, ponieważ nie wiem, czy każdy z was wie, ale już w najbliższym czasie w Fortnite pojawi się kolejny nowy karnet z nagrodami, a wraz z tym nowy sezon w jednym z trybów gry. Większość z was już pewnie wie, o jakim trybie mam tutaj na myśli, a jest to oczywiście tryb muzyczny, który według informacji, jakie znajdują się obecnie w grze, ma trafić dokładnie 9 października, czyli wraz z kolejną wielką halloweenową aktualizacją. Co jednak ciekawe, my gracze w ostatnich dniach zdążyliśmy już poznać skina, który pojawi się w nowym karnecie muzycznym i macie go widocznego teraz na moim ekranie w tle i to właśnie ta skórka trafi do karnetu, a wy pamiętajcie widzowie, że wraz z jego pojawieniem, chodzi oczywiście o karnet, trafią też darmowe nagrody dla wszystkich. Pojedyncze przedmioty z każdej karty karnetu muzycznego będą dla was dostępne za darmo, więc jeżeli chcecie je zdobyć, wystarczy, że będziecie wbijać poziom waszego konta, więc nie jest to chyba jakaś trudna czynność, a wszystko to trafi raczej na pewno już po kolejnej wielkiej aktualizacji, chyba że coś zostanie zmienione, ale na dzień dzisiejszy wszystko trafi 9. No i też przy okazji pamiętajcie, że sama aktualizacja, która zostanie wprowadzona tego dnia do Fortnite'a, poza karnetem z nagrodami i tymi wszystkimi rzeczami, doda też ogrom innych nagród dla wszystkich, bo jak nie pamiętacie, to właśnie po następnej aktualizacji do gry trafi cały event halloweenowy z zadaniami, nowościami i nagrodami dla wszystkich. No i tutaj jeszcze dodam, że na dniach pojawi się film z tej aktualizacji, tak więc wyczekujcie. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat darmowych nagród, darmowego skina i rzeczy za darmo dla wszystkich, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz nagrody, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się film o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo każdy z was dostanie ode mnie serducho w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!